Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na naszych ekranach Rebbeca z Wynajętej Miłości, która właśnie wstaje, odsypiała imprezę wczorajszą, którą była kolacja zaręczynowa, coś takiego, czy oświadczynowa, ale de facto wiemy, że to bardziej była impreza po prostu niż kolacja. No i co? Jest godzina prawie 6. Myślę, że pojedziemy sobie teraz na siłownię z dziewczynami i tam przegadamy, że dzisiaj pojedziemy testować torty ślubne, żeby wybrać najpiękniejszy na nasz ślub. Okej, jesteśmy już na miejscu. Jak widzę, paparazzi niestety również, ale ignorujmy ich fakt. Szkoda, że nie ma takiej siłowni, gdzie mieliby wstęp wzbroniony. Słuchajcie dziewczyny, podejdźcie proszę tutaj na górę, ty od razu idź biegać, dlatego że zważywszy na to, że dzisiaj pojedziemy wybierać tort i na pewno kilka z nich będziecie musiały spróbować, no to jakieś kalorie spalić trzeba, bo jednak jako gwiazdy bardzo, bardzo dbacie o swoją linię, także zapraszam tutaj na górę, weźcie się za ćwiczenia. Swoją drogą chciałabym Wam bardzo podziękować za pomoc w wybiorze sukni ślubnej dla naszej Rebeki. Wygrała suknia numer 2 i to właśnie w niej pójdziemy do ołtarza, ale myślę, że te dwie pozostałe również wykorzystamy, bo ona jako gwiazda będzie się na swoim weselu po prostu przebierała. Dobra dziewczyny, bierzcie się za ćwiczenia. Myślę, że tak około 8 chyba otwierają te sklepy tam w Tarmosie? Tamosie? Nawet nie wiem, jak to nowe miasto z ślubnych historii się nazywa, szczerze mówiąc. W każdym bądź razie jakoś tak otwierają tam te wszystkie sklepiki i wtedy pójdziemy właśnie wybrać tort, może nawet kwiaty i będziemy zajmowały się delektacją, a w tymczasem troszeczkę sobie ćwiczcie. Jak widzimy, każda z nich tutaj trochę ćwiczy. Tutaj jedynie Charlotte chyba była, nie? Tak, Charlotte sobie stoi, ale myślę, że za chwilę również weźmie się do ćwiczeń. O, też się po jakimś czasie zdecydowała wejść na bieżnię, także fajnie, tutaj ktoś ćwiczy boks z jej paczki, Lea. Powiem Wam, że te imiona, inaczej, ja mam w ogóle problem z imionami w moim życiu prywatnym, bo nie potrafię ich zapamiętać i tak naprawdę bardzo długo czasami trwa, zanim się jakiegoś imienia nauczę. I w Simsach niestety też wzmagam się z tym problemem, co pewnie zauważacie, także to musicie mi wybaczyć. Ale najważniejsze, że wiem, jak nazywa się nasza główna bohaterka, czyli Rebbeca, no i oczywiście, uwaga, podejrzę Kyle, bo oczywiście zapomniałam. Dobra, na szybko bierzemy prysznic i jedziemy wybierać torty, dlatego że chciałabym, żebyśmy dzisiaj również urządzili tutaj inne wydarzenia. Ślub już się zbliża, także no musimy się pośpieszyć. Myślę, że zrobimy tutaj może... Czekajcie, myśmy gdzieś dodali ten ślub, nie? Ślub. We wtorek. No może go przesuniemy na poniedziałek, jak nam się uda wszystko dopiąć szybciej. Czemuż... Szkoda tracić czasu w poniedziałek albo nawet niedzielę, bo dzisiaj w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że wybierzemy i tort, i kwiaty. I zostanie nam jeszcze na pewno fryzura i miejsce, ale uwaga, miejsce raczej już mamy, bo dzisiaj tworzyłam pewien lokal. Nie wyszedł mi za dobrze, bo w budowaniu nie jestem zbyt dobra, ale myślę, że klimacik jakiś tam romantyczny w miarę ma i że będzie odpowiedni na ślub naszej Rebeki. Miejmy nadzieję tylko, że ten ślub w ogóle dojdzie do skutku, bo jak pamiętacie, może się okazać, że Kyle przyszedł tylko po pieniądze i zostawi Rebekę przed ołtarzem, Albo może się okazać, że był wychowany jako tradycjonalista i zdecyduje się, że to nie jest do końca to, czego od życia by oczekiwał. No albo po prostu przyszedł po miłość, zakochał się w Rebece i będą żyli długo i szczęśliwie. Dobra, ja tu gadu gadu, a już jest czas, żebyście podróżowały dalej. No jedźcie wszystkie. Kyle niech jest w domu, załóżmy, że on w tym czasie spotyka się z chłopakami, jakimiś tam swoimi kumplami i również też przygotowuje się do ślubu. Dobra, to jedziemy do Tartosy, tak nazywa się to miejsce. Gdzie tu można było kupić te torty? Tu jest ten rynek, ale tak na rynek po prostu nie możemy się udać, więc możemy wybrać tutaj ten elegancki klub i zróbmy to w ten sposób. No dobra, przybyłyśmy na miejsce. Tutaj z daleka już widać, pokażę Wam tak tylko ukradkiem, miejsce, gdzie odbędzie się ślub, który zaprojektowałam. Potem dam znać co i jak i zobaczymy tutaj to w szczegółach, ale na razie tylko kikniemy z daleka. No jak widzicie, będzie miejsce do jedzenia, miejsce, w którym ona przejdzie do ołtarza, krzesełeczka, tutaj mamy bar i miejsce do tańczenia, nic nadzwyczajnego, ale myślę, że w bardzo ładnym miejscu i to miejsce na pewno robi wrażenie. Ale teraz zostawmy to w spokoju, bo nie po to tutaj przyjechaliśmy w tym odcinku. Także podejdźmy. Tutaj jest taka budka, o właśnie. Rebeka została ukarana. No dobra, tam sobie poradzimy z tym oszczędzaniem wody. I teraz tak, kup weselny bukiet. Zobaczymy, jakie tutaj są bukiety weselne. Mam nadzieję tylko, że one nam przetrwają, bo wiem, że one mają też jakąś swoją świeżość, żeby się za chwilę nie okazało, że one nam się zniszczą. I tutaj mamy piekarnię tortów. Dobra dziewczyny, podejdźcie tutaj wszystkie razem najlepiej, żebyście nadal wspierały Rebekę. Imponujący sukces, bycie pod wrażeniem kogoś w pobliżu. Obracanie się wśród osób, które robią wrażenie. Okej, to my robimy wrażenie. Ale no myślę, że wiecie, no i o Jezu, co tam było z oczami? Widzieliście to? Ona miała czarne, podbite wręcz oczy. Okej, dobra, przybić tutaj, zobaczymy, co są za kwiaty. Bukiet barwnych stokrotek, białych róż, czerwonych, niebieskich, jasnoróżowych. Się zastanawiam, czy one nam się zniszczą. Wiecie co, na pewno weźmiemy wszystkie, wystawimy je wszystkie potem na przykład w domu i razem z dziewczynami będziemy głosowały, które są najładniejsze. Także ja tutaj zaznaczam wszystkie te kwiaty. O, super. 1550, no dla naszej Rebeki, która ma prawie 5 milionów, to są małe koszta, także może sobie na to absolutnie pozwolić. I teraz podejdziemy tutaj kupić tort weselny. Zobaczymy, jakie torty weselne będą dzisiaj dostępne. Nie ukrywam, dziewczyny mają chrapkę, żeby wszystkie spróbować. Kwadratowy tort weselny, kwadratowy, tęczowy, okrągłe. Wow, no ilość ich jest naprawdę porażająca. I myślę, że tak samo jak z kwiatami kupimy wszystkie i dopiero wtedy na spokojnie w domu wybierzemy najlepszy. Zwłaszcza, że dziewczyny będą próbowały ciast, tylko myślę, że po prostu zrobimy to tak, że o, jak na przykład tutaj jest, nie wiem, 5 czy ileś tam tych okrągłych, tylko różnią się zdobieniami, no to rozkroimy tak naprawdę jeden, no bo smak jego będzie raczej taki sam. Czekajcie, wybieram.
Bo one różnią się chyba tylko właśnie kolorami. Dobra, no na torty wydamy trochę więcej, 4,5 tysiąca, ale nadal nie jest to jakaś zawrotna kwota dla Rebeki, także śmiało. Myślę, co jeszcze tutaj byśmy mogły kupić. Jeżeli chodzi o tartosę, to by było na tyle. Wiem, że tutaj są suknie do kupienia i właściwie byśmy mogły dziewczynę zaprosić, bo ja bym chciała, żeby druhny nasze miały wszystkie takie same sukienki, ale tym się pewnie zajmiemy po prostu później, jak zamówimy może do nas do domu, żeby przyszedł stylista, no zobaczymy. Usiądź razem. Gdzie te dziewczyny teraz wszystkie są? Nie podeszły, a biegną dopiero do ciebie, dobra. Możesz się z nimi podzielić radosną nowiną, że kupiłaś tort i będziecie miały za chwilę co próbować. Czekajcie, przyszły, przyszły. Oczywiście fotoreporterzy zawsze i wszędzie. Tutaj widzimy, że Charlotte uciekła. Ona tak zbytnio nie jest za światem sławy, dlatego pewnie... One wszystkie uciekły? Hej, halo. No dobra, ty pozuj, no co zrobisz? No takie jest twoje życie. Otwórz, pozuj do zdjęć, proszę bardzo. Niech ci zrobią kilka zdjęć. Myślę, że jesteś przyzwyczajona, o. Dobrze się czujesz w swojej skórze. Od zawsze towarzyszą ci fotoreporterzy, więc też jest to zupełnie inaczej. Gotowa? Gotowa. No to myślę, że wracamy do domu, tam wystawimy wszystkie torty i zobaczymy, który z nich spodoba się Wam najbardziej. Dobra, wiecie co? Po drodze do domu stwierdziłam, że zmieniłam zdanie i jednak zaczniemy od pokazania Wam tutaj tego lokalu trochę z bliska. Także chodź tutaj też, Rebeko, razem z Tobą będziemy zwiedzały, czy wszystko jest ok, czy jest dokładnie tak, jak sobie to życzyłaś, czy jednak chciałabyś jakichś zmian. Zobacz, o, tak wygląda miejsce, gdzie będziecie jedli, nie wiem, o jest, obejrzyj lokal, zrób zdjęcie jak najbardziej, czy to Ci się podoba, zrób zdjęcie tego stołu na pamiątkę sobie. I teraz tak, tutaj jest miejsce, gdzie będą siedzieli goście podczas jedzenia i podczas tam wznoszenia toastu. Nie ma dużo miejsc, dlatego że stwierdziłam, że prawdziwych przyjaciół jedynie zaprosimy tutaj na ten ślub. Fotoreporterzy na pewno też się pojawią, ale nie będziemy brali nikogo innego. To będzie taki niby, wiecie, kameralny, mały ślub. Tutaj możemy zobaczyć właśnie stół młodych. On jest troszeczkę, czekajcie, zniżę ten dach, bo mi skacze. O, stół młodych jest troszeczkę odseparowany od reszty, od takich tutaj dwóch elek. Tutaj mamy pewnie jakieś, wiecie, życzenia pomyślności albo właśnie, nie wiem, o szczęścia młodej parze, coś takiego. Baloniki, tutaj na oknie są motyleczki, a tutaj nie ma nic. I tak naprawdę to jest miejsce, gdzie będzie tutaj toczyła się jedzeniowa część wesela. Tutaj mamy miejsce na podanie jedzenia, na fontannę, tutaj na torty, który wybierzemy, miejsce, żeby goście mogli zostawić prezenty. Z tyłu dałam toaletę, no bo wiadomo, potem wszyscy simowie i tak będą chcieli z niej korzystać. Poczekajcie, to jest za sim? Nawet fajny facet. Tomas! <gasps> To jest nasz były! Co ja chciałam powiedzieć, że nawet fajny facet? O nie, ty stary typku. O, ogłoś zaręczyny mu. Jak najbardziej. To będzie jedyne, co mu powiesz, co się do niego odezwiesz. Co on robi w naszym miejscu ślubu stworzonym przez nas? I jak zareaguje na nasze zaręczyny?
Haha. Nie do końca go ucieszyły. Oj, czyżbyś liczył, że będziemy wiecznie po tobie płakali? Nigdy w życiu. Dobra, zostaw go już, nie rozmawiaj z nim. Niech przypadkiem wam zdjęcia razem nie zrobią, bo ty się nie przyznajesz do tego człowieka. Dobra, i teraz tak, tu jest miejsce, gdzie powiedzą sobie tak. Uznałam, że po prostu... Ja wiem, że niezbyt do naszej Rebeki pasuje. Tutaj, czekajcie, zrobimy wyślij w stronę ołtarza. Niech sobie przejdzie. Wiem, że do Rebeki nie pasuje taki ślub na plaży, bardziej w jakimś takim kameralnym lokalu, ale stwierdziłam, że to jest właśnie coś, czego ja bym chciała. Może nawet weźmiemy jej jakieś klapki zamiast butów na wysokim obcasie. O, idzie. Ćwiczy sobie, jest wzruszona. Bardzo ładnie, elegancko. Także tutaj właśnie będziesz czekała, nie, to właściwie Kyle będzie na ciebie czekał. Tutaj jest takie miejsce, gdzie mam umieszczone dwie rzeźby, wiecie, Boga piękności i boginię, oczywiście Rebekę i tutaj naszego Kyla. A tutaj miejsce, gdzie tutaj grupa będzie mogła sobie potańczyć z małym stereo. Mam nadzieję, że nie będzie padało, bo jest poza tutaj jakąkolwiek osłoną i myślę, że od razu nam się spali. Miejsce, gdzie barman będzie wydawał drinki i to by było tak naprawdę na tyle. Wydaje mi się, że na ślub to wystarczy. Nie ma co tutaj... O, tutaj też ktoś chyba przeszedł się w drodze do ołtarza. Okej, zupełnie inna animacja, ale też fajna. Pierwszy raz to widzę, szczerze mówiąc, bo zazwyczaj to wyglądało inaczej. Bardzo fajnie. Dobra, słuchajcie, teraz jedziemy na ten obiecane testowanie tortów, zwłaszcza, żebym chciała, żebyśmy dzisiaj jeszcze przemycili w tym odcinku metamorfozę Kyla. Chciałabym go już zmienić pod kogoś, kto bardziej pasowałby do Rebeki. Wyślemy go na pewno do fryzjera, zajmiemy się jego zarostem, ubraniem i wszystkim. Miejsce ślubu, dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo ja raczej zdania nie zmienię. Mi się wydaje, że ten lokal pasuje tutaj do naszych simów. O, ale brzydkie miejsce, gdzie się jedzie do domu, widzieliście? Jakieś takie opuszczone samochody. Wracając do tematu, ten lokal raczej zostaje, ale dajcie znać, czy Wam się podoba i czy udostępnić go Wam w galerii, bo może akurat też chcielibyście pograć. Zwłaszcza, że starałam się tym razem nie dawać rzeczy z modów, a jedynie właśnie rzeczy dostępne w dodatkach The Sims 4, także myślę, że w razie co też mógłby się Wam przydać. Dobra, wróciliśmy do domu i Wam powiem szczerze, że wystawiłam torty i ich ilość to nawet mnie zaskoczyła. Jesteście gotowi? Przerobiłam nasz ganek, podejdźcie tutaj wszystkie razem. Ty, Kyle, też byś mógł tutaj przyjść zobaczyć. O, oglądasz telewizję bez koszulki, w samych slipach czy tam bokserkach. No wiesz ty co, ubierz się, bo koleżanki idą, ale myślę, że po prostu chcesz się może pochwalić budową ciała, no bo przyznajmy, no zbudowany Kyle jest fajnie. Zobaczcie, no Kyle, obejrz to wszystko. Czy ty widzisz, co tutaj się stało? Toper na tort? Co to są topery? Te u góry, ja nawet nie wiedziałam, że można. O kurczę, ale ładne.
Dobra, tym zajmiemy się za chwilę. Najpierw musimy w ogóle wybrać tort, bo ilość jest ich po prostu przeogromna. Ja nie wiem, co Rebeka potem z tym zrobi. Może wyślemy to, nie wiem, do domu starców albo domu dziecka, żeby to się nie zmarnowało, a żeby po prostu ludzie też mieli miły dzień, bo ilość jest przytłaczająca, a nie chcemy oczywiście marnować. Dobra, słuchajcie, przyjrzyjmy się na spokojnie. Ja właściwie może zatrzymam na chwileczkę. Który tort najbardziej podobałby nam się na wesele Rebeki? Wiecie co, no ja myślę, że ją by na pewno interesowały jakieś takie ze złotymi elementami torty, ale no wybierzemy po prostu najładniejszy z tych wszystkich. Te największe mi osobiście w ogóle się nie podobają, bo jakoś tak graficznie to wyglądają po prostu jak nałożone na siebie opony i polane lukrem. Także z tych raczej wybierać tutaj nie będziemy. Te są nawet fajne, ale motyw tęczowy to bardziej na wesele Charlotte i Lei? Lea? Dobrze zapamiętałam? Chyba zapamiętałam imię, słuchajcie. Tak, Lea. Także może im podarujemy te dwa torty, żeby też sobie w razie co na swoje wesele wzięły, bo ich wesele również się zbliża. A jak już i tak kupiliśmy, to szkoda byłoby je marnować. Ogólnie mi najbardziej podobają się te torty tutaj z różyczkami, ale nie wiem, czy one byłyby w stylu Rebeki. No myślę, żeby były. Te poduszki, no szczerze mówiąc, nie do końca mi się podobają. Podobają mi się jeszcze te torty w kształcie serca, zobaczcie. Tutaj mamy niebieski, biało-czarny i biało-różowy. Ogólnie zrobimy tak, że ja po prostu może będę sprzedawała torty, które nie są moimi ulubieńcami, żeby wybrać jak najszybciej, bo to będzie tutaj ciężka przeprawa, powiem Wam szczerze. Nie najłatwiejszy wybór. Szkoda, że nie możecie ze mną wybierać, ale tak na live ja się jeszcze nie czuję, szczerze mówiąc, bo tutaj wiecie, mam ten taki komfort, że jak coś mi się nie uda, to ja to sobie po prostu wytnę, a na live'ach trzeba byłoby jednak jechać na bieżąco. Teraz tak, tak jak mówiłam, nie podobają mi się w ogóle te torty. Tego obiektu nie można tak usunąć. No wiecie wy co? No dobra, to będziemy chowali do wyposażenia i potem to ewentualnie zrobimy właśnie tak, jak powiedziałam, że Rebeka niby komuś te torty podaruje, ale wiesz co, Kyle? Tobie do wyposażenia, bo my mamy w wyposażeniu jeszcze kwiaty, także u ciebie będziemy chowali. Teraz tak, obejrzyjmy z bliska. No ten z tym jakimiś palmami, czy co tutaj jest? Pastelowy, czteropiętrowy, okrągły tort weselny w stylu Sixam? No nie naszym stylu w każdym bądź razie. Z różowymi ozdobami też nie. No mówię, te mi się w ogóle torty nie podobają, więc je sobie po prostu tutaj przeciągniemy. Zobaczmy, co nam teraz zostało. Poduszki. No, one są fajne, one są inne, ale nie widzę ich na waszym ślubie, szczerze mówiąc. Na pewno będziemy mieli więcej niż jeden tort, więc może tą poduszkę wystawimy, ale chyba raczej nie. Czarno-biały. Sami widzieliście, że obiekt weselny jest bardziej zachowany w bieli i w różach, ale on coś w sobie ma i on byłby taki fajny, wiecie, męski jakby, także go na razie zostawmy. Te, tak jak mówiłam, podarujemy tutaj dziewczynom, gdzie one tutaj są. Nie ma ich, to czekajcie, ja je schowam do wyposażenia Rebeki, żeby ona mogła im je sprezentować. Ciekawe, czy tak będzie można, oby. Teraz tak, postawimy na stoły te, co nam zostały i dalej bawimy się w eliminację. Ten czerwony dla mnie jest zbyt kolorowy na ich wesele, więc również go schowam.
To jest bardzo ładne, bardzo ładne, ten tort z tymi babeczkami, no super i myślę, że on na pewno się gdzieś na naszym ślubie jako jeden z kilku pojawi. No i wtedy znowuż powinniśmy się trzymać w tych niebieskich, no. A jakbyśmy wzięli na przykład te trzy i czarny, co wy na to? Kurczę, no, za duży wybór. Nie dobrze, jak jest za dużo do wyboru, bo wtedy człowiek nie może zdecydować. Wiecie co, no fajnie by to wyglądało, chyba tak elegancko. Więc może tak właśnie zrobimy. No ten jest też zbyt kolorowy, z jakimiś konfetti tutaj. Fioletowe z muszelkami? Z motywem plaży. No mamy ślub na plaży, ale ten fiolet nam nie pasuje. Szkoda, że nie ma innego koloru, ale jest też niebieski. Gdybyśmy wybrali niebieskie, może to by było coś. Ten też mi się podoba. Ten mi się nie podoba, to go schowamy. Ten złoty też jest taki se, szczerze mówiąc. Także no jak widzicie, zostaje nam coraz mniej tortów. W chwili obecnej mamy ich 10? Tak, 10. No ja bym chciała, żeby ich wesele może tak 4, żeby zostały. Musimy troszeczkę się tutaj zminimalizować. No dobra, to wybierajmy z tych, co są takie same. Te dwa są takie same. Niebieski mi się podoba bardziej. W sensie ten podoba mi się bardziej, ale niebieski pasowałby do tego, bo ten już wybraliśmy, że zostaje. Ten obok też, bo jest taki ładny, oficjalny. No dobra, no to co? Czarny chowamy w takim układzie. Różowy również. I zostało nam coraz mniej tortów. Może uda nam się wybrać jeszcze. Jest nadzieja, bo początkowo wam powiem szczerze, jak ja je wystawiłam, to ja po prostu zwątpiłam. Ja stwierdziłam, Chryste, Rebeka, coś ty zrobiła. Czemu kupiłaś wszystkie? Jak ja mam potem z tego wybrać? Ten różowy też jest fajny, ma fajny kształt. Ale tak jakoś nie do końca te kolory mi pasują do elegancji naszego ślubu. Dobra, wiecie co, chowam go. Tak, te są dwa takie same, więc musimy wybrać pomiędzy nimi, który jest ładniejszy. Ten mi bardziej, jak na niego patrzę, przypomina mi jesień, a my będziemy mieli ślub latem, więc możemy go również schować. Ten, jak tak na niego zerkam, to może na jakieś takie przyjęcie bardziej dla dzieci bym to widziała, wiecie, jakieś strony syrenek i tak dalej, a nie raczej na ślub, także również go chowam i zostało nam 5 tortów. No uważam, że wynik jest naprawdę niezły. Jak my z jakichś, nie wiem, tam było chyba 20 czy nawet więcej tortów wybraliśmy tylko 5, to już jest naprawdę ładnie. No może je zostawimy po prostu, nie będziemy ich tutaj odrzucały i weźmiemy wszystkie z nich. Ja myślę, że tak. Myślę, że zdecydujemy się na te wszystkie 5, także ja je pochowam do lodówki, żeby one były świeże. A jeżeli chodzi o smaki, to dziewczynom damy popróbować tych tutaj, które były, bo wszystkie oprócz tego tak naprawdę są na pewno zdublowane. Teraz tak, ten tort będziecie mogły sobie dziewczyny spróbować. Ja tutaj właściwie Wam na stolikach zostawię. Ten tort, potem tutaj jeszcze, no tego nie, bo on był tylko chyba z motywem tych tęczowych, co chcemy podarować, więc tego, to będzie smak niespodzianki, ale tak, ten z jesiennymi różyczkami również. A taki kwadratowy mieliśmy jeszcze jakiś? Czekajcie. Nie, chyba też nie.
Bo to są te takie sześciokątne jakby. No dobra, to też będzie niespodzianka, ale te dwa możecie sobie oczywiście śmiało spróbować. I myślę, że właśnie udało nam się wybrać 5 tortów. Ja wiem, że to jest może dużo na wesele, ale wiecie, no Rebbeca jest gwiazdą, więc jej wesele też na pewno będzie z pompą. Dobra, te 5 chowam do lodówki, żeby nam się nie zniszczyły. No ostatecznie jeszcze sprawdzimy ich jakość i pojedziemy sobie po torty. Tu jest lodówka. Pojedziemy sobie po torty świeże, jeszcze świeżo przed weselem, ale może uda nam się je wytrzymać tutaj w środku. Czekajcie, 5 sztuk. Otworzymy lodówkę, zobaczymy, jak długo one będą dobre, ile dni. 24 dni, ej, no to słuchajcie, te torty muszą być nieźle nafaszerowane jakąś chemią, skoro 24 dni śmietanowe torty wytrzymają. Dobra, obyśmy pamiętali, żeby teraz tam nie chować jakichś ryb i innych rzeczy. No i co dziewczyny, trochę tortów, no wam obiecałam, przez to was też gnałam na tą siłownię rano, także no nie ma opcji, żebyście sobie nie zjadły. Czekajcie, ja tutaj może wystawię, a niech są tutaj, gdzie są. No i sobie pokrójcie i zjedzcie razem. Proszę bardzo, zacznijmy od tego serduszkowego, weź kawałek razem, spróbujcie, nakarm tortem Sima o imieniu Kyle. No nie, nie będziemy próbowali teraz. Ej, co się wydarzyło? Może wyżej go postawimy? O, nam się już udało kawałek skubnąć. Kale, ty również sobie weź kawałek, proszę bardzo. A czemu dziewczyny nie mogą? Co się stało? Czyżby nasze spotkanie się zakończyło? Nie. No to o co chodzi? Zobaczmy, jak on wygląda rozkrojony. Chyba w ogóle nie ma widać różnicy. Tak mi się wydaje. A jak wygląda po przekrojeniu? Aha, to jest zwykły biszkopt z takim ala chyba kremowym kremem w środku, śmietankowym może i truskawkowy na zewnątrz. No spoko, jak ci smakował? Mamy tutaj, że to było całkiem smaczne. Dobra, musisz dbać o linię, zwłaszcza przed ślubem, ale weź sobie jeszcze kawałek tego. A czemu nie możecie wszystkie razem? No podejdź tutaj razem. Co się stało znowuż? Powiem wam, że ostatnio The Sims 4 mnie tak wkurza ilością błędów, że to się wam w głowie nie mieści, ale no cóż, jest jak jest. Podejdziecie razem, no i teraz weźcie kawałek razem. No właśnie, o tym mówiłam. A jak na stole gdzieś tutaj postawię? Weź kawałek razem. O, super, no to była moja wina, bo mam tutaj tak te stoły po prostu razem postawiane, żeby te wszystkie torty mi się przed chwilą zmieściły. Dobra dziewczyny, teraz próbujecie kolejny tort. Bardzo podobny będzie na ślubie. O, czekoladowy chyba. Nie moje smaki. Ja w ogóle nie lubię tortów, ale czekoladowego to bym w ogóle nie zjadła, to byłaby totalna tortura dla mnie. Aha, byście sobie poszły do domu jeść. Ale myślę, że już jesteś na pewno dużo spokojniejsza, jak macie chociaż właśnie kwestię tutaj tortu załatwione. I tak sobie myślę nad tym naszym Kylem i Kylem. I wydaje mi się, że jedna z dziewczyn po prostu mogłaby być stylistką. Po co mamy ściągać jakoś obcego? Pomyślmy, która z nich by się nadawała. No chyba najbardziej właśnie tutaj Scarlett, co?
Może Scarlett jest stylistką? Poprosimy wtedy ją tutaj, żeby ona w domu zrobiła zmianę stylu naszemu simowi. Czekajcie, ja kupię ten fotel do zmiany stylu. Dobra, udało mi się kupić. I teraz tak, chodź tutaj proszę i poproś, czekaj, poproś o nową fryzurę może początkowo właśnie tutaj Scarlett, bo umówmy się tak, że Scarlett po prostu zawodowo jest stylistką, no i oczywiście zajmie się wizerunkiem naszego przyszłego męża. Chodź tutaj podejść, będziesz to oczywiście nadzorowała. Znowu nadużywam oczywiście. To jest ciężko się tak odzwyczaić, naprawdę. Tutaj podejdź jeszcze trochę bliżej. I Scarlett zaraz tutaj, no byś się mogła trochę ubrać. Scarlett, skandal. Zmienisz naszego Kyla tak, żeby był najprzystojniejszym simem na świecie. Patrzysz, uśmiechasz się. No zobaczymy, co ona ci tutaj zaproponuje. Ej, patrzcie na to. Tymczasem pisze do nas Teo, to ja, Teo, pójdziesz ze mną na randkę? Teo, przykro nam przez to, że zeżarłeś tamtą kanapkę, czy co to tam było. Niestety, no, przegrałeś konkurencję i wygrał Kyle. O, patrzcie, taka fryzura, taki romantyk mi się kojarzy trochę. Wracając do tego Teo, no, dziwne, że on tak o nią zabiega. Nadal nie może przestać o niej myśleć. Niby fajnie, ale z drugiej strony, o Jezu. No wybaczcie, no wybaczcie, nie, nie, nie. Scarlett, wiesz co, bo zaraz zacznę wątpić, że jesteś taka dobra w swoich przemianach, ale wiecie, ona może po prostu pokazuje mu, jak mógłby źle wyglądać po to, żeby za chwilę zrobić go naprawdę fajnie, także dajmy jej szansę. No i na tym etapie oczywiście zrobimy to po prostu tak, że to my zajmiemy się przeróbką Kyla, także zobaczcie, jak wygląda po raz ostatni w takiej wersji. No dramy nie ma, ale musimy go troszeczkę odpicować. Chociaż właściwie włosy mogłyby zostać, bo pasują do niego, no ale zobaczymy. No i ja, najlepszy stylista moich simów, biorę się właśnie teraz tutaj za przeróbki. Ok, jeżeli jesteście gotowi, przedstawiam Wam nowego Kyla. Jak widzicie, fryzura została, tylko zmieniłam mu trochę ubrania. Te spodnie mi tak jeszcze nie do końca leżą, czekajcie. Tutaj zaraz zmienimy. Pokażę, jak będzie wyglądał w tych. No i by się wcięło, jo. No. No dobra, no niech są te spodnie, ale no nie wiem, jakoś tak, czekajcie, no nie leżą mu. Dziwnie wygląda. Nie wiem, czemu pomyślałam, że dobrze. Wybiorę sobie tylko zmodyfikowaną, dlatego że ja mam wszystkie dodatki i tego jest tutaj po prostu mnóstwo. A i tak spodni jakichś fajnych męskich praktycznie nie ma. O! O, dobra, nawet spoko. Dobra. Jeżeli chodzi o jego twarz, dodałam mu piegi i dziewczyny uparły się na to, żeby zrobić mu soczewki, żeby miał błysk w oku. Fryzury nie tykałam, zarostu nie tykałam, trochę go opaliliśmy, może na solarium, a może na tryskowo. Jeżeli chodzi o jego ubiór na ślub, uwaga, uwaga, Tak się będzie prezentował. Zdecydowałam się mu dać miętową różyczkę. Trzeba to zapamiętać, żeby też Rebbeca miała miętowe dodatki. Na sport, do spania, imprezowy, pływanie, ciepły i na zimno. Także tak Kyle się prezentuje po zmianie stylu. Myślę, że do Rebeki nawet pasuje. Rebece nic nie zmieniałam. Jeżeli chodzi o suknię, którą żeście wybrali i pomogli mi wybrać, to jest to suknia ta. Jeżeli chodzi o jej włosy i fryzurę, to tym się zajmiemy pewnie w następnym odcinku, także ja na razie to zostawiam tak, jak jest. Suknia jest przepiękna, szczerze mówiąc, to był mój faworyt i cieszę się, żeście się też na to zdecydowali. Dobra, dzięki Scarlett za pomoc w zmianie stylu Kyla. Byś mogła może mu tutaj jakoś, no nie zabiegaj o komplementy, bardziej by mi chodziło o to, żebyś go pochwaliła. Czekajcie, jest coś takiego jak pochwal? Ożywiona rozmowa, no serio? Nic? Ojej, no dobra, no to nie wiem, o niech jest obejmij czule. Fajnie się prezentuje, pasuje do ciebie super, wygląda teraz też jak gwiazda, także się bardzo, bardzo cieszysz. I wiecie co, myślę, że jeżeli chodzi... O, patrzcie, jak ją pocałował. Ej, co za dzikus. Myślę, że jeżeli chodzi o ten odcinek, to byście też mogli oczywiście tutaj sobie popływać razem z dziewczynami. I to by było na tyle. Ja Was zapraszam na kolejny. Tam będziemy na pewno wybierali najładniejszy bukiet ślubny oraz może już fryzurę dla Rebeki na ślub, bo pomalutku zbliżamy się do naszego wielkiego dnia. Okej, dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia. Pozdrawiam, MissSims.